Patrzcie to. Słuchajcie, jestem na takim serwisie klimatyzacji w takim, takiej dużej firmie. Czyścimy tutaj klimatyzatory co roku. Raz w roku mamy tak ustalone. Słuchajcie, zobaczcie, co mnie napotkało yy, przy jednym serwisie klimatyzatora. Zobaczcie, klimatyzator tak, wirniczek do czyszczenia, widzicie? Zobaczcie sobie, tutaj jest taki grzyb już na tym, na tych końcach. Typowo do czyszczenia, mechanicznie, nie tylko odgrzybianie i tam. Ale zobaczcie to, widzicie te sprężynki tutaj? Oto? Jak myślicie, co to jest? A zobaczcie, co rośnie za moimi plecami. Kwiatek prawie się wrósł w klimatyzator. Co jeszcze dodam? Dostęp do wentylatora już praktycznie gotowy. Widzicie ten grzyb? Można go demontować, wystarczy go też mechanicznie, w umyślny sposób. Ale powiem jedno, co zauważyłem, że klienci przelewają kwiatek. To nie jest klimy. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry i subskrypcji oczywiście, jeżeli interesuje Was więcej takiej tematyki klimatyzacji.